Prawa noga obsługuje dwa pedały. Albo hamulec, albo gaz. Lewa noga obsługuje jeden pedał. Sprzęgło. Sprzęgło należy wciskać do końca. Za każdym razem, gdy chcesz dotknąć gałki, żeby zmienić bieg, musisz wcisnąć sprzęgło. Dopiero wówczas możesz zmienić bieg. Biegi generalnie opierają się na schemacie literki H. Duża litera H. Tak to sobie trzeba wyobrazić. Duża litera H. Jeśli są nadbiegi, jak piątka i szóstka, to H się rozszerza. W podstawowej wersji skrzyni jest duża literka H, jedynka, dwójka, trójka i czwórka. Do podstawowych biegów jest zawsze bieg wsteczny, który jest różnie umiejscowiony. Tu jest umiejscowiony po lewej stronie u góry, ale może być po prawej u dołu. W związku z tym, że tutaj są dwa nadbiegi, piątka i szóstka, TH się rozszerza, robi się takie podwójne. Aby włączyć bieg, należy nacisnąć sprzęgło i włącza się od jedynki, jeśli mamy zamiar ruszyć. Wtedy bierzemy, nigdy tak za gałkę się nie chwyta dziewczyny. Tak się bierze do skraju, bo normalnie jest w pozycji między trójką a czwórką. Normalnie dźwignia zmiany biegów jest w tej pozycji, tutaj. Więc pchając, wciskając sprzęgło i pchając do przodu, mamy trzeci bieg. Żeby włączyć czwarty, należy na luz, tą pozycję, którą pokazywałem, i na czwórkę. I znowu na luz. Zawsze przechodzimy przez tą pozycję. Znaczy nie zawsze, bo w momencie, kiedy mamy jedynkę, to dźwignię bierzemy do skraju i do przodu. Dwójkę Skrobiemy po tej stronie, po lewej stronie. Skrobiemy na luz i dwójka. Chcemy trójkę, pchamy do przodu i do przodu. Więc z dwójki na trójkę pchamy do przodu, ona wskoczy sama tu i jeszcze raz do przodu. Z dwójki dwa razy do przodu, do przodu, ona tu wskakuje i jeszcze raz do przodu. Jeśli byliśmy na trójce, to na czwórkę na luz i czwórka. Na piątkę na luz, w prawo skrobiemy i do piątki. Na szóstkę w prawo trzymamy na luz i na szóstkę. Żeby włączyć na luz, należy i ona sama wraca do swojej pozycji.